Obchodzimy dzisiaj uroczystość świętych Piotra i Pawła, i ona inspiruje mnie do dania krótkiego świadectwa o moim powołaniu. Po święceniach kapłańskich trafiłem do parafii, i tam czułem się bardziej jak Piotr, czyli pasterz. W parafii jest taka praca z powierzonym ludem Bożym, który karmi się Słowem Bożym, karmi się sakramentami. Czasami jest też moment, żeby ten Lud Boży obronić przed złem, taka praca pasterza. Obecnie, kiedy jestem w posłańcu Matki Bożej Saletyńskiej, to czuję się bardziej jak święty Paweł, czyli apostoł wysyłany na misję raz tu, raz tam, w miejsca, do których Duch Święty go skieruje. Czasami zastanawiam się, która wersja. Powołania jest lepsza, pasterska czy apostolska, ale nie da się tego powiedzieć. Obie są bardzo ważne i Kościół potrzebuje jednego i drugiego. Dzięki apostołom Kościół się rozszerza, a dzięki pasterzom wierni idą w głąb swojej wiary. Warto też dzisiaj osobiście zastanowić się nad swoim powołaniem. Czy dla mnie to jest moment pogłębienia wiary, pójścia dalej, a może moment apostolstwa, zaniesienia tej wiary innym?